Szanowni czytelnicy wszystkich dzienników regionalnych i tygodników ukazujących się w Polsce. Proszę Was, wspierajmy się w tych trudnych chwilach. My będziemy Was wspierać, podając ważne i rzetelne informacje. Wy możecie nas wspierać, kupując w kiosku i w internecie. Razem i solidarnie przetrwamy ten trudny czas.
Od tego, czy będziecie dzisiaj kupować nasze gazety, zależy zarówno ich istnienie, zarówno istnienie tych wspólnot, które się tworzą wokół gazet, wspólnot czytelniczych, wspólnot często przeżywania tych samych emocji, dzielenia się poglądami, debaty, ale też zależy przyszłość całej polskiej prasy.
Jedną z rzeczy, których nam najbardziej potrzeba w tej trudnej sytuacji, jest prawdziwa, rzetelna, zweryfikowana i pomocna Wam informacja. Takie informacje plus wiele porad dla przedsiębiorców, pracodawców, pracowników, wszystkich aktywnych zawodowo codziennie publikujemy na łamach Dziennika Gazety Prawnej. Publikujemy je my, publikują je inni. Nasza redakcja i inne redakcje pracują pełną parą. Dlatego proszę, czytajcie gazety, czytajcie elektroniczne wydania gazet.
Chciałem Państwa serdecznie namówić do czytania Polityki zarówno w wersji papierowej, no, to jest najnowszy numer świąteczny, jak i w wersji cyfrowej. Kilkudziesięciu dziennikarzy Polityki, niezależnie od tego, że pracujemy zdalnie, przez całą dobę gromadzi informacje, umawia się na wywiady, analizuje, komentuje, no, stara się jak najrzetelniej, jak najlepiej wykonywać swoją dziennikarską misję. W tych trudnych czasach gazety, ile która, pomagają przetrwać. Jesteśmy osobno, ale bądźmy razem.
Czytajmy tygodnik Do Rzeczy, albo czytajmy inne tygodniki, albo inne gazety i pamiętajmy, wolna prasa jest jednym z ważnych elementów debaty publicznej. Czytajmy i nie poddawajmy się.
Szanowni Państwo, jak to we współczesnym świecie więcej nas dzieli niż łączy. Ale jest jedna wspólna sprawa. Piszemy na łamy naszych gazet. Piszemy po to, żeby świat był lepszy i bardziej zrozumiały. Piszemy dla czytelnika, ale musi być ten czytelnik. Bez czytelnika nasza praca nie ma żadnego sensu. Pomóżmy sobie. Czytajcie prasę papierową i online.